Jak wskazują regularnie przeprowadzane badania, klienci wyjeżdżający z biurami podróży wciąż najbardziej obawiają się ich upadłości. Szeroko omawiana kwestia niewypłacalności jednego z biur podróży po raz kolejny obnażyła niedoskonałość polskiego prawa pod kątem ich, jego zgodności z normami unijnymi. Generalnie w Polsce obserwuje się regularny trend ogłoszenia niewypłacalności biur podróży przy jednoczesnym wskazaniu niewystarczającego zagwarantowania bezpieczeństwa dla ich klientów. Kontrole, które wykazały, iż owszem, wszystkie biura podróży posiadają gwarancje, natomiast jak pokazało to na przykład województwo, czy kontrola w województwie mazowieckim, aż dziewięćdziesiąt osiem procent z tych gwarancji oceniono jako minimalne, to znaczy niewystarczające na to, aby z takiej gwarancji pokryć jednocześnie koszty sprowadzenia klientów do Polski, jak i ich roszczenia, czy roszczenia tych klientów, którzy za wycieczki zapłacili, a na nie nie pojechali. I to klienci właśnie z tej grupy mogą usłyszeć, iż środki z polisy ubezpieczeniowej upadłego biura nie są wystarczające na pokrycie ich roszczeń. Zwrócił uwagę na tę kwestię Sąd Okręgowy w Warszawie, który orzekając w drugiej instancji w listopadzie dwa tysiące czternastego roku orzekł, iż w takim przypadku dla takich właśnie klientów biur podróży, którzy wciąż nie otrzymali swojego wynagrodzenia, zwrotu wynagrodzenia od niewypłacalnego biura podróży, odszkodowanie powinien wypłacić im Skarb Państwa. Uzasadnieniem takiego stanu rzeczy jest to, że w ocenie sądu to właśnie państwo polskie jest odpowiedzialne za niewłaściwe wdrożenie przepisów unijnych i niezagwarantowanie klientom biur podróży pewnego minimalnego zabezpieczenia na wypadek niewypłacalności tych biur. Pozostawionym samych, samym sobie klientom biur podróży można powiedzieć optymistycznie jeszcze to, iż w dwa tysiące piętnastym roku obserwowany jest trend wśród sądów pierwszej instancji, sądów rejonowych, które kontynuują tę linię orzeczniczą Sądu Okręgowego w Warszawie, wskazując jako adresata takich odszkodowań właśnie Skarb Państwa.